Aha, bo to my gramy i na przemian, tak? Że możemy się jakoś zmieniać. No nie, że razem, bo to chyba był i byłby zamot. Tak, o kurwa. Ale dostanę wpierdol, Tomek, przepraszam już. No. Nie, Tomek, nie wierzysz w to, Tomek, kurwa. Wiesz, był, nie widzę.
No idzie do ciebie.
To do ciebie idzie.
Po prawej stronie.
O, cześć! Pies. Pies, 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 pies. Będzie od twojej strony, od twojej strony. Gdzieś tutaj bieg. O jest, kurwa, jednak z tej strony bieg.
Aha, to to jest. O, widziałeś tam jakie cuda tam się działo? Okej, to były cuda.
Jebnąłeś nas granatem, idioto.
Tak?
Tak.
Ale stanowczo przestanę oglądać. No more. Tylko te first aidy, nie?
Ale kutasy.
Nie, bo to są skutki, efekty uboczne. Nie? Nie każdemu się zdarzy.
To jeden na milion, nie? Nie mam tej broni, człowieku.
No, skubany kiszek.
<laughs> I'm fabulous! <laughs> Skoczył do wody.
Się nie ciesz, bo to wygląda na bossa.
Pamiętaj, dwa mecze, wybieramy i transfery i dwa mecze, nie? Jak wiecie, straciliśmy ten, musimy nową drużynę założyć. Nowy klub. Wow, o ten, patrz, ten znany Bombagi. No wiem, właśnie, oto. Oto.
Okej.
Teraz połączę mikrofon w tym czasie.
Boże, zapomniałem, jak się steruje. <laughs> Jaki zespół.
<laughs> Niepotrzebny ci twarz. Nie. No, to jest dobry skład. <laughs>
To <laughs> słabe zgranie. No, ja chcę jeszcze naboje. Tak.
Hey man, your ghost?
Nie, jak to było? Non-fuck was given the day. <laughs>
<laughs> No, no.
Dobra, odwróć jej uwagę.
<laughs> No spoko, patrz na mnie. Hello.
<laughs> No ja widzę.
Au!
<laughs> No.
Au! Co to kurwa jest? O ty chuju.
No fajnie, te rzeczy chyba się pojawiają. O.
O kurwa. Dobra, <laughs> ledwo przeżyłem. Kurwa mać, jeszcze jeden żart.
Ja ci dam.
To nie jest kurwa kanał satyryczny.